Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Ola.
I w dzisiejszym odcinku mówimy o grze Master of Orion. Mówimy o tej grze karcianej. Jest to gra karciana dla dwóch do czterech graczy, która jest o kosmosie, a więc swoją tematyką delikatnie nawiązuje do gier typu Race for the Galaxy, gdzie mamy w naszym, mamy jakąś rasę czy jakąś cywilizację i ją w kosmosie rozwijamy.
Mhm.
A, I teraz tak naprawdę pokażemy Wam, jak to działa, a później nasze oceny.
Mhm.
Więc tu mamy wszystko przygotowane i zagramy z Olą jedną rundę gry, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak to wszystko działa. Każdy gracz dostaje znaczniki. Na początku wybieramy w ogóle, czy chcemy grać ludźmi, czyli e, wówczas mamy wszyscy takie same na początku ilości surowców i nie mamy żadnych cech, ale my gramy kosmitami. Kosmici dają pewne dodatkowe funkcje, małe, małą różnicę robią w tym, co się dzieje. E, no i od razu jest jakiś tam ciekawy, jest tych sześć tych plansz i na początku każdy dostaje po pięć kart i spośród tych pięciu kart każdy wybiera, czy jakieś chce odrzucić i uzupełnia do pięciu. Mamy też znacznik tutaj na torze punktów zwycięstwa i mamy też pięć kart doradców na, y, swojej, na, na, na stole odkrytych spośród bodajże dziesięciu, które są w, w zestawie. No i one też, też można grać bez nich, więc to jest jakiś tam powiedzmy delikatnie bardziej zaawansowana rozgrywka. No i mamy tor rund. Dobra. A więc tak, zaczynamy rundę. Na początku rundy sprawdzamy, na początku pozyskujemy zasoby, nie mamy na razie tego, i określamy poziom rozwoju, tak? I ja i Ola mamy kosteczkę na drugim poziomie rozwoju, co daje nam cztery kosteczki akcji dla tej rundy. Też sobie, a już dobrałeś, dobra. No i teraz wykonujemy akcję, zaczynając ode mnie. Akcja to jest użycie jednej kosteczki. Na przykład mogę zbudować coś. Biorę kartę z ręki, płacę koszt, który ona ma zaznaczony i e, kładę ją przed sobą. Biosfery kosztują mnie cztery tej zielone, czy cztery roślinności, płacę cztery, akcja wydana. Twój ruch, Ola.
Ja se też wybuduję kartę. I sobie wybuduję taką kartę.
No i teraz, gdy budujemy karty, one mają swoje cechy, na górze mają też bardzo często e, produkcję i gdy budujemy karty, mamy cztery miejsca, a więc mogę kolejną kartę zbudować tu albo zakryć tą kartę i zakrywam tylko jej dolną część. W prawym dolnym rogu karty mają punkty, zazwyczaj zero lub jeden, które dostaniemy na końcu gry, nawet jak karta jest przykryta. Kolejnym sposobem, kolejną akcją jest eksploatacja. Eksploatacja sprawia, że wyrzucam jedną kartę z ręki i dostaję jakieś tam korzyści. Na przykład wyrzucę sobie tą kartę i dostanę dwa fioletowe, czyli dwa siły militarne. Twój ruch, Ola.
Mhm.
E, dobra, to ja sobie buduję e, kolejną kartę.
Kolejną kartę z ręki.
I ja zrobię to tak, że mm, robię, e, robię aktywację tutaj, więc buduję w układzie w tym strukturę dwa zasoby mniej, więc buduję to za tyle.
Tak, tak, tak. Tak.
Za ile? Jeszcze jedno.
Tak. E, dokładnie. Mamy też czasami właśnie aktywację na naszych kartach i to jest kolejna akcja. I ja opowiem Wam, jakie są kolejne. Kolejna akcja to jest badanie, czyli dobranie dwóch kart, aczkolwiek mam cechę, która sprawia, że dobieram trzy. Mamy też akcję handlu, która pozwala nam surowce zamieniać. Propagandę, którą możemy użyć raz na turę i ona podnosi nasze morale. Kontrakt. Odrzucam trzy karty z ręki i zatrudniam lub wymieniam doradcę, mogę mieć jednego. On ma jakąś stałą cechę, leży poza tymi czterema moimi miejscami. E, czterema, poza czterema układami. I mamy też atak. Atak działa tak. Na przykład mogę teraz Olę zaatakować. Kładę tutaj znacznik, muszę mieć od niej więcej siły militarnej, płacę dwa siły militarnej, ona traci morale, a ja zyskuję dwa punkty. E, I w zależności od liczby graczy jest różna, różna ilość możliwych ataków, tak? W, trzech, w dwóch graczy trzy razy mogę Olę zaatakować w danej rundzie. E, I tak naprawdę tyle. Wykonujemy akcję, gdy się skończą, na końcu odrzucamy karty do pięciu, jest nowa runda, nowy gracz rozpoczyna, no i na początku już mamy jakąś produkcję i tak dalej, i tak dalej. Więc gra się kończy po ośmiu rundach, albo kończy się, gdy ktoś na końcu rundy ma zero lub mniej morale, albo gdy ktoś wybuduje dwadzieścia kart, czyli cztery razy pięć.
Mhm.
Zazwyczaj, zazwyczaj kończy się po ośmiu rundach, aczkolwiek zdarzało mi się, że się skończyło, jak komuś spadło morale, więc, e, więc też to jest możliwe. No i też czasami bywa, że ktoś jest bliski. Ty ostatnio w ósmej rundzie wybudowałeś dwadzieścia kart, a więc jakoś tam to się dzieje.
Ja, ja tak.
Dobra. Najpierw zacznijmy od klimatu i wykonania tej gry, jak ono nam się podoba lub nie podoba.
Ja bym powiedziała, że wydanie jest bez szału, aczkolwiek wszystko jest ła- ładnie w jednym jakby tam kosmicznym klimacie utrzymane.
Mhm.
Nie za bardzo się zwraca uwagę na te grafiki czy coś takiego. Też są, są spoko, ale też bez szału.
Mhm. Tak.
Karty są przejrzyste, więc to jest bardzo dobre.
Mhm.
Ta planszetka gracza jest wystarczająco przejrzysta i funkcjonalna. Wszystko jest w porządku, jeśli chodzi o wydanie.
Tak, dokładnie. Jest to gra, która jest po prostu, myślę, że swoim wydaniem raczej nie utrudnia.
Mhm.
Kilka razy, gdy grałem w tą grę, to miał ktoś problemy z odczytaniem tych kart. Czasami myli się, mylą się na przykład korzyści, które są na dole, które dostaję, gdy kartę usunę, z korzyściami stałymi, albo na przykład to się myli czasem z kosztem, albo ludzie pytają, czy jak przykryję te punkty, to dostaję punkty, na przykład, prawda?
Mhm. Mhm.
A więc, no to jest, tak, tak może być.
No ale tam bez, to są jakieś takie małe rzeczy.
Ale to są szczegóły, ogólnie jest ładnie, grafiki rzeczywiście są spoko, niektóre są ładniejsze, niektóre są mniej, więc nie jest super, ale jest naprawdę bardzo przejrzyście i fajnie. I klimat, czujemy klimat, że podbijamy kosmos?
Eee, w miarę tak. Jak sobie poczytasz nazwy kart, to może masz takie, takie coś, że u, statek kolonizacyjny wybudowałam.
Tak. Dokładnie. I też, i też fajne jest też to dla klimatu samego, że rzeczywiście są, jest E, są bodajże cztery kolory kart i cztery kolory kart odnoszą się do trochę innych rzeczy w grze i jakby w delikatny sposób rozwijamy naszą cywilizację w ten czy w inny sposób, jakby w, w taki czy w inny kierunek, więc też można troszeczkę to poczuć, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że to jest to. Dobra, kluczowa jest w tej grze mechanika, tak?
Mhm.
Jak Ci się podoba mechanika w grze Master of Orion?
Generalnie jak Łukasz przyszedł i powiedział, że Master of Orion i to jest takie trochę połączenie, y, że, że jak to się mówi, terraformacji Marsa i Race'a, to mówię, wow, czy może być coś lepszego?
Mhm.
I rzeczywiście na początku, po pierwszej partii, chociaż nie wygrałam, to miałam takie poczucie tego, że wow, fajna, fajna gra, w sensie bardzo, o wiele prostsza niż obie te gry razem wzięte, o wiele prostsza sama w sobie, ale jednocześnie daje jakąś ta, takie właśnie poczucie kombinowania, troszeczkę pasjans, ale nie do końca, trochę się atakujemy, ale też bez przesady, jest w porządku, więc na początku mi się bardzo podobało.
Mhm. Tak. Mhm. I ja tylko powiem a propos tego porównania, że myślę, że nieuczciwe jest do końca porównywanie tej gry do Terraformacji Marsa.
Mhm. Tak.
Ja myślę, że ona, jeżeli już do czegoś jest zbliżona, to mi się ona kojarzy o wiele bardziej z Race for the Galaxy, który oczywiście o wiele prostsza ta, ta gra jest, ale ona ma, tak jakby powiedziałbym, że to jest coś pomiędzy Race for the Galaxy a Zaklinacze, bo w Zaklinaczach też przykrywamy karty i to ma duże znaczenie w tamtej grze, w tej grze też ma dosyć duże znaczenie to przykrywanie kart.
Mhm. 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 Mhm.
E, a co do Race'a porównanie powiedziałbym, że jest o tyle ważne, że zarządzam ręką, decyduję, w jakiej kolejności to wybuduję. To też jest w Terraformacji Marsa i w wielu karciankach, ale to, co mi jest dla mnie tutaj rejsowate, to to, że często w tej grze usuwam karty, żeby dostać surowce, żeby kupić inne karty.
Mhm.
Tak jak w rejsie płacę kartami za karty zazwyczaj, tak tutaj często usuwam karty, a więc troszeczkę więcej mi się kart przewija. Czyli to nie jest tak, mam pięć kart i wybuduję je wszystkie, nie? E, tylko muszę ustalić tylko w jakiej kolejności. Nie.
Mhm.
Mam pięć kart i z tych pięciu kart może trzy wyrzucę, żeby mieć doradcę, a może wyrzucę jedną, żeby mieć ten surowiec i drugą, żeby mieć tamten, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo chcę wybudować coś, albo bo chcę ciebie atakować w tej rundzie i tak dalej. A więc pod tym względem jest podobieństwo mechaniczne, aczkolwiek tak jak, mu, tak jak Ola mówi, Master of Orion, jeśli chodzi o w ogóle poziom trudności, jest bardzo prosty.
Mhm.
W pierwszej partii już wszystko widzimy jakby mechanicznie, co się dzieje. Nie ma czegoś takiego jak w rejsie, że przez cztery partie uczymy się różnych strategii.
Mhm. I kart.
I karty, i tam ikoneczek, i tych, i tych szczególików, których jest w rejsie miliard, a tu ich jest naprawdę, naprawdę niedużo.
Tak. Mhm. Tak. I to jest, to jest wszystko dobre. To jest, to jest dobre, że jest jednocześnie klimat zachowany, jednocześnie jest kombinowanie jakieś, ale to jest wciąż prosta gra, więc, yy, więc to było pozytywne.
Mhm.
Yy, I później przyszły kolejne rozgrywki.
Tak, i bo zasadniczo graliśmy w Master of Orion dużo.
Dużo.
I ja myślę, że mój taki, powiedziałbym, hype w, na tą grę w moim sercu był przez pierwsze, pierwsze dwie partie. A więc grałem, e, grałem z Przemkiem, grałem później z tobą i graliśmy później znowu z tobą i później jeszcze z kimś i później znowu we dwójkę, e, więc większość partii graliśmy w to we dwie osoby.
Mhm.
E, no i myślę, że ta gra jakoś bardzo, bardzo dużo nie zyskuje z rosnącą liczbą graczy.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, tak jak na przykład w Rejsie, że okej, nieważne ile jest osób, każdy robi swoje, ale na przykład zwiększa się pula akcji, co ma duże znaczenie, tak?
Mhm.
I jest to wyczuwanie, co inny ktoś z gracz zrobi. E, aczkolwiek no Race też na, my najczęściej graliśmy w życiu w dwie osoby.
Mhm.
I tutaj też po prostu mniej się czeka na tury w dwuosobowej partii. Ja już myślę o moich kolejnych i kolejnych ruchach. Czasem coś przeszkodzę, czasem coś tam zrobię. A więc graliśmy często, większość partii we dwójkę, ale oczywiście nie tylko. I to, bo zgubiłem wątek.
No, zgubiłeś.
A, bo mówiłem o tym, co mi się przestało podobać w tej grze, tak?
No, że miałeś hype przez dwie te.
Mechanicznie. Tak.
Ja, ja, ja muszę powiedzieć, póki Łukasz...
Ja dokończę moją myśl.
Tak, ja, że ja hype miałam przez cztery rundy. W sensie przez cztery rozgrywki takie, że, że wow, że nie, że, że i Łukasz mu już zaczął mówić o tym, tak, i Łukasz już zaczął mówić o tym, jakie on ma wątpliwości co do tej, co do tej gry, a ja miałam takie, no nie, zagrajmy jeszcze raz, ja, nie, no, ale przecież i, i logicznie ta gra ma bardzo dużo zalet, na przykład sam ten mechanizm przykrywania kart i coś ci, coś działa, a coś nie działa, już przestaje, jest bardzo fajny.
No. Mhm. To długo. Mhm, nie zgadzam się z tym. Tak. Mhm. Mhm.
To, że trochę patrzysz na to, co gracz robi, ale nie za dużo, trochę sobie każdy rybkę skrobie, to też ja lubię, ja lubię takie gry, bo nie ma za dużo jakichś tam psucia planów i tak dalej, ale troszeczkę może być.
Mhm. Mhm.
Fajne jest to, że są różne rasy. Fajne jest to, że musisz z, jakby przewidywać, ile wydasz na co, co ci się uda wybudować, a co byś chciał w przyszłości zrobić i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko dobre.
I też fajne jest budowanie takiego trochę silniczka ekonomicznego, gdzie napędzam produkcję, ale jakby muszę w pewnym momencie pójść w jakieś tam punkty, bo co z tego, że mam milion surowców, skoro na końcu ich nie wydam, nie?
Tak. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Więc to też jest bardzo, bo mówimy teraz o zaletach, tak, gry.
Mhm, mhm, mhm.
No, gra ma bardzo dużo zalet, jest, tak jak mówiliśmy, jest prosta, przejrzysta, jest dynamiczna, daje smaczek taki właśnie, daje takie poczucie fajnej decyzyjności z tego, co robię w ręku, więc
Mhm. Tak, i daje też poczucie tego, że, że rzeczywiście rozwijam się, że z rundy na rundę jest coraz fajniej, jest tu, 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 tu i to jest dobre uczucie, no, to fajnie jest coś zbudować, coś, co działa w grze.
mm. Tak. Ja bym powiedział, że największa moja, e, największe moje dwie jakby uwagi do tej gry wynikają z jednej tak naprawdę rzeczy, e, czyli to, albo łączą się ze sobą.
Mhm.
Moja pierwsza uwaga do tej gry jest taka, że jest mocno ograniczona pula kart. To znaczy tych kart tutaj jest, jeśli się nie mylę, dziewięćdziesiąt.
I mogę to sprawdzić. I wśród tych kart bodajże każda pojawia się w dwóch kopiach. Mniej więcej, mniej więcej, prawda? Ja nie liczyłem kart, ale jest ich mm, dziewięćdziesiąt kart struktur i duża większość z nich jest po prostu dwa razy.
Mhm.
Niektóre w jakiejś odmianie. I z tych kart czterdzieści pięć tam różnych, załóżmy pięćdziesiąt różnych kart mamy tutaj. Wiele z nich jest taka po prostu mdła.
Mhm.
Mdła w tym sensie, że ich działanie jest takie, okej, nigdy go nie użyję. Wybudowałem tą kartę tylko po to, żeby dawała mi surowce i jeden punkcik. Nie użyję tego działania nigdy albo może raz przy okazji.
Mhm. Mhm.
Jakby rzadko kiedy jaram się albo mm, jakby buduję coś, czekam na jakąś funkcję karty.
Czekasz na kartę.
Bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Naprawdę większość kart ma funkcje zupełnie takie przy okazji, nijakie, troszeczkę lepsze coś. Ale nie ma takiego czegoś na przykład, że wykładam kartę, która mówi, gdy dobierasz, zawsze dobierasz jedną.
Mhm.
Albo co rundę dobierasz dwie karty na początku tury. I nie ma dużo takich kart, które działają aktywnie, albo zmuszają mnie do czegoś, albo wpływają jakoś mocno na grę. A więc nie ma w tej grze takiego prawdziwego poczucia robienia kombosów z tych kart.
Mhm. Jest, y, y, poczucie kombosów y, y, pojawia się tylko wtedy, kiedy trafi się na misję, y, czyli jak wydasz coś tam i coś tam, to dostajesz pięć punktów, bo najsensowniej jest wybudować tą kartę misji na sam koniec, żeby punktowały ci cały stos i...
No to ja, to ja wyjaśnię, bo to jest niezrozumiałe, co powiedziałeś.
A, dobrze.
W tej grze są, jest, i moja, to jest moja druga uwaga, jest jedna strategia wygrywająca.
Mhm.
I ja wiem, że to jest zawsze, gdy to, to mówi, to jest oczywiście z pewnym, od razu brzmi źle, tak? Bo to znaczy, że sprawdziliśmy wszystko w nieskończoność i zakładamy coś, ale z naszej perspektywy po wielu partiach naprawdę zawsze się idzie, naturalnie ciągnie graczy, żeby robił to samo, ponieważ w tej grze mamy dwa rodzaje jakby misji. Mamy misje, które działają na koniec gry i one dają dwa punkty za każdą strukturę danego koloru w układzie. Na przykład ta daje dwa za każdą niebieską, a więc chcę stworzyć układ pięciu kart, ta, tak? I gdziekolwiek w tym układzie cztery inne niebieskie, czyli to jest osiem punktów, prawda?
Mhm. Mhm.
I trzeba taką, takie osiem punktów strzelić. Są też misje, które dają e, po jednym punkcie za całe nasze jakby, za całą naszą wystawkę. One są, nie są aż tak mocne, też przy okazji warto je robić. Ale nie ma innych misji. E, to znaczy misje odnoszą się tylko i wyłącznie do tego, tak? Czyli od, nie odnoszą się, nie wiem, zebrałeś dużo surowców na końcu, za każde to, jakby za kolor wyłożonych kart to są najmocniejsze misje, musisz je robić, jest ich dosyć sporo i to są jedyne, jedyne misje.
Mhm. I, ta, I przez to, że pula kart nie jest wcale duża, te, te karty się łączą, ale łączą się jakby tak oczy, oczywiście, że najprawdopodobniej będziesz w stanie jakby Przewinięć się przez rękę, właśnie taka misja, musisz ją mieć, inne karty przyjdą ci na dziewięćdziesiąt procent, bo, bo nie masz takiej różnorodności, idziesz w kolor, więc kolor ci przychodzi po prostu.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tyle. I przez to, że ta, ta, ta talia jest jakby tak, tak wąska, te, te opcje też są, no jakby takie, stają się oczywiste w pewnym momencie, nie?
Mhm. Tak, więc to jest rzecz, którą trzeba zrobić i druga rzecz, którą naprawdę warto zrobić, to jest zbudować układ, yy, na, na dole którego, czyli ostatnią kartą jest karta, którą gdy aktywujemy, ona daje nam po jednym punkcie za każdą kartę. Czyli de facto tu możemy co rundę zdobyć pięć punktów, jeżeli płacimy surowce. I to są dwie rzeczy, które się robi w grze.
Mhm.
Jakby jako takie mocne, prawda? I to jest bardzo, to jest duża wada, ponieważ yy, naprawdę co, co grę to samo się działo. Próbowa-, próbowaliśmy grać tak, że ktoś gra tylko na militaria i ciężko jest wygrać tylko na militaria.
Mhm.
Trzeba iść, mogę atakować cię, ale muszę zrobić tą misję.
Mhm.
Więc ja wiem, że grając w Master of Orion co rundę będę robił tą misję i mi się nie chce w takie coś grać.
Mhm.
Jakby to nie jest słabe, ale tak jak mówię, ciężko, ta gra wypada, większość gier wypadnie słabo, gdy porównamy je do Race for the Galaxy, tak?
Mhm.
Ale jeżeli ja w tym samym czasie mogę zagrać w Race'a, w którym jest wiele różnorodnych misji i te różnorodne misje dają mi różne strategie, nie?
Mhm.
I one pozwalają mi w różny sposób coś tam połączyć, to wolę to. Albo na przykład pięćdziesiąty pierwszy stan. E, znów, tak?
Mhm.
Gra, w której, w której moje partie będą od siebie zawsze bardzo, bardzo różne.
Mhm.
Bardzo, bardzo inne. Tutaj mam wrażenie, że robię co rundę to samo e, i jedyna różnica między partią a partią to jest delikatna różnica między cechami naszych ras i to, czy może pechowo nie dojdzie mi misja szybko, albo czy dojdzie mi ich...
Mhm.
No, no.
Albo akurat się nie wstrzelisz i ta jedna karta, której <laughs> potrzebujesz, nie dojdzie ci.
No, ale to zazwyczaj to też tak się nie dzieje. Po prostu, no.
No, to, to jest chyba moja główna... Y, co, coś jest właśnie takiego, że ta talia jest za, za, wo, za, za wąska i jednocześnie losowa, bo losowo dobierasz karty, że ona jest, ona ma jakby wadę i jedną, i drugą, że, że może ci coś nie dojść, a tak naprawdę, no w sensie, ja nawet nie umiem tego wytłumaczyć, ja nawet nie wiem, czy ja dobrze to mówię, ale ona jest jednocześnie i za wąska, i losowość tego dobierania też to też jakby, no ja na przykład miałam tak, tak podkreślę, ja, ja na przykład kilka razy tak miałam, że po prostu ani jedna misja mi nie, nie przeszła przez rękę, oczywiście mogłabym iść i szukać jej naumyślnie, ale po prostu nie przeszła mi przez rękę ani jedna misja i po prostu wynik miałam tak żałosny, że
Mhm. Mm. To pod, podkreślę. Mhm. Tak. No tak, ale i cały czas mówimy o, i, i przykładowy rejs.
no.
Możesz wygrać, jak ci żadna misja nie dojdzie do ręki.
Mhm.
No nie, bo i, a, albo jak dojdzie ci kilka, to decydujesz, która, a tutaj wiadomo, że... No, dobra, bardzo długo mówimy o tym. Ostatecznie jaka jest ocena nasza od jeden do pięciu?
I teraz tak, ja bym chciała jeszcze powiedzieć, że ta gra y, sprawiła, że ja chciałam z nia- gra- zagrać z nią w, w nią znowu. I znowu, i znowu, i znowu, i znowu, więc ta gra jest w moim odczuciu, ona pozostawia taki pozytywny vibe, jakby uczucie tego, że ale, że wymyśliła silniczek i coś tam i jak nie wygrałam, to prawie wygrałam, a jak coś, a jak wygrałam, to było super.
Mhm. Tak.
Ale jednocześnie patrząc logicznie i rozbierając i analizując tą grę, masz takie, hmm, rzeczywiście, przejrzałam cię, nie? Gro.
No ja, ja, więc ja bym powiedział, że ona ode mnie dostaje trzy na pięć jako fajna gra i nie odmówiłbym partii w Master of Orion, więc to jest całkiem spoko.
Mhm.
Może przez chwilkę ją w kolekcji będziemy trzymać. Ja bym ją widział w naszej kolekcji jako coś, co sprawia, że wprowadzenie do trudniejszych gier, w które mi się jakoś bardzo, bardzo nie chce grać, ale mogę, prawda?
Mhm. Mhm.
I zagrałbym w to z kimś maksimum dwa razy i już bym dalej go, słuchaj, nie idź dalej, tam jest to samo, pokażę ci coś lepszego.
<laughs> Tak.
E, na dzisiaj to tyle, tak wygląda Master of Orion. Piszcie, czy wam się podobało, czy nie. E, i, i tyle. Do zobaczenia. Hej!
Bye.
Właśnie trwa przedsprzedaż gry Słowny Ninja. Jest to najnowsza gra mojego autorstwa. Świetna, słowna gra karciana dla całej rodziny. Po lewej możesz zobaczyć, jak ona wygląda, a po prawej przejść od razu do strony sklepu.